Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam was serdecznie. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście zdrowi i szczęśliwi. Ja jestem. Dziękuję. Ostatnich kilka dni zajmowałem się głównie planowaniem. Jakieś tam bzdury robiłem też. Drogę robiłem. Troszeczkę poprawiałem. Jakieś tam bzdury planowałem moją instalację off-gridową. Znalazłem na szczęście kochaną duszyczkę, która pomoże mi w tym. Pozdrawiam cię serdecznie, wiem, że oglądasz. Inwertery już przyszły. Zamówiłem inwertery, więc dwa inwertery po 5 kW będą zamontowane na tej płycie, na tej ścianie. Plan jest taki, jak widzicie, dziurki są wywiercone. Przykręcić belkę drewnianą 70 na 70 na całej długości z tamtej strony. Z tej strony tylko na części, tak jak będzie płyta na całą instalację. Płyta będzie również miała dwie nogi przykręcone, tak żeby sobie stała w razie czego jakby. Też inwertery nie są ciężkie, ale wiecie, o co chodzi. Tutaj odsunąłem tą mój regalik, bo zamówiłem jeszcze jeden podobny, tylko że rogowy, który wyjdzie dotąd. Wspaniały ślad na brudzie. Także tutaj będzie jeszcze rogowa szafeczka, znaczy regalik na wszystkie takie narzędzia duperele, bo dużo się wala gdzieś tam po bokach, więc chciałbym mieć to wszystko w jednym miejscu. No, więc to jest plan na dzisiaj. Dzisiaj mamy bardzo, bardzo, bardzo wietrzny dzień, wichurę. I moje stojaki mają się świetnie. Chciałem wam również pokazać, co dostałem wczoraj, co przyszło. Shiitake, grzyby, grzybnia na kołkach, grzybów shiitake. Niedługo, myślę, że może jeszcze w tym tygodniu zorganizuję. Plan jest generalnie z moim sąsiadem to sadzić. <laughs> Umieszczać kołki. Musimy zorganizować, to jest w sumie jego zadanie, żeby zorganizować dęba, ładnego dęba. No i będziemy za niedługo wiercić i umieszczać te kołeczki. Plan na hodowlę grzybów jest w moim lesie na dole.
A gdzieś tam znaleźć jakieś miejsce. Gdzieś, whatever, gdzieś tam się znajdzie jakieś miejsce. Jakby nie było, jest ponad 160 metrów długości tego lasu. Więc gdzieś znajdziemy jakieś miejsce. I jeszcze w tym roku będziemy mieli grzybki. No, dzisiaj jest bardzo wietrznie, więc za chwilę możecie słabo mnie słyszeć. No właśnie, wiucha. Chciałem wam tylko pokazać, że stojaki mają się świetnie. A mówiłem wam o recyklingu połamanego namiotu. Więc to są właśnie części namiotu. Może się domyślacie już, co to jest. Służy mi do cięcia drewna. Wsadzam sobie całą belę i piłą łańcuchową. O, właśnie wiucha. Także stojaki mają się świetnie. Oj, tutaj mi zwiało to. No. Generalnie tak jak wam mówiłem, tutaj dam 70 na 70 belkę. Z tego względu, że do tej belki chcę zbudować tutaj suszarnię solarną do drewna. Nie wiem, czy słyszeliście o czymś takim. Jest to fantastyczna sprawa, bo wiecie zapewne, jak długo suszy się drewno, kiedy jest świeżo ścięte. Więc to jest pomysł ze Stanów. W Stanach to robią. I ceny drewna głównie podskoczyły tak jak podskoczyły, dlatego że gaz poszedł do góry, bo większość suszarni jest gazowych. A słoneczna suszarnia jest w stanie wysuszyć w lato mokre drewno w ciągu miesiąca, a w ciągu zimy, z tego co wiem, w 2 miesiące. Zobaczymy. No to są informacje, jak mówię, które możecie znaleźć zarówno na YouTubie, jak i gdzieś indziej, gdzieś może w necie. A ja się przekonam po prostu o tym. No, więc tu jest plan zbudować, tu postawić gdzieś jedną nogę, drugą nogę, noga, noga, a czy noga, <laughs> słup, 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 słup. Do ziemi go wsadzić jakoś, nie wiem jeszcze jak to zamontuję, ściany obudować i tu gdzieś wstawię wentylator, który będzie wentylował garaż, ale również będzie służył za wentylację tutaj w tej suszarni. Więc taki jest plan. No, bierzemy się do pracy i jak coś, to za chwilę wam ogram więcej.
Okej, kochani. Zrobione. Udało mi się. Jestem bardzo szczęśliwy. No nie było łatwo, naprawdę nie było łatwo. Zobaczcie sami. Na drugiej stronie jest ta 70 na 70 mm belka drewniana, przykręcona do tego kątowniczka. A tutaj mamy drugą belkę, do której będzie przykręcona ta, jak się to mówi, płyta na inwertery i na wszystko. Nie było łatwo, szczerze mówiąc, przytrzymać te śruby z drugiej strony, a wkręcać nakrętki z tej strony. Szczególnie, że jeszcze wybrałem sobie nakrętki z tym plastikiem w środku, który ogranicza, że tak powiem, odkręcanie. Nie wiem po co tak, bo to miała być jakieś wibracje, no nieważne. <laughs> Pokażę wam teraz, czego użyłem do przytrzymania. Jeszcze będąc w UK kupiłem takie twist and lock, czyli obróć i zablokuj. Takie, nie wiem jak to nazwać, słupy, no coś do przytrzymywania. I generalnie jak to, spróbuję to przytrzymać nogami, wyciągasz na jaką długość chcesz i obracając blokujesz i próbuję. Jest to bardzo, naprawdę bardzo mocne. Nie wiem ile kilogramów to jest w stanie wytrzymać, ale jest to naprawdę super sprawa. Kupując to, nie wiedziałem do czego to będę, nie umiem tego, nie wiedziałem do czego to będę potrzebował, ale wiedziałem, że będę potrzebował, więc już się przydało. No, idziemy teraz na dwór i pokażę wam, jak to wygląda z drugiej strony. Okej, kochani, jesteśmy na zewnątrz, jest trochę wietrznie, mam nadzieję, że będziecie mnie dobrze słyszeć. Jak widzicie, za mną już jest zamontowana ta belka 70 na 70. A to jest system, którego używałem do przytrzymania. Jak macie jakieś takie prace do wykonania samemu, to to jest dobre. Założyłem tą nie wiem jak to się nazywa, wybaczcie mi, angielską nazwę tylko <laughs> znam. Większość narzędzi poznałem w Anglii, a nie w Polsce, więc no, mniejsza to. Tutaj ustawiłem ten twist and lock pole, co wam pokazywałem przed chwilą. No i to przede wszystkim przytrzymało mi tutaj to coś. <laughs> Nie pozwoliło obrócić się i w ten sposób byłem w stanie od środka skręcić to.
Okej, kochani. Tablica, że tak powiem, wisi. Zmierzyłem, inwertery mają po jakieś 35, max 40 cm, więc tu mamy 160, więc one przyjdą jakoś tak dotąd, od jednej strony powiedzmy dotąd. Tutaj miejsce na, ewentualnie pod spodem na skrzynki z bezpiecznikami, bateria tutaj, taki plan. Zobaczymy. Zobaczymy, co pan elektryk powie. <laughs> Okej, kochani, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Pa, pa.